Kupiłem Tatrę sześćset trzynaście. Patrzcie, oto ona. Żartuję. Tak naprawdę kupiłem prawdziwą Tatrę. Jeżdżę Tatrą, jeżdżę Tatrą. Lepsza jest niż Audi Quattro. Jeżdżę Tatrą, jeżdżę Tatrą. W końcu tłoki mi się zatrą. Jeżdżę Tatrą, jeżdżę Tatrą. Muszę widzieć się z psychiatrą. Jeżdżę Tatrą. Jak cię jara ten wóz, to zatrą. Po filmie z Tatrą zieloną, który się tak wspaniale kliknął od House of Classics, napisał do mnie właściciel tej Tatry, że w sumie to ma jeszcze drugą do sprzedania i czy ja bym sobie nie kupił Tatry. Ja mówię, no chyba cię, e, chyba się pomyliłeś, e, młody człowieku, że nie mam pieniędzy na takie zakupy. A on mówi, a jakbym ci dał dobrą cenę? To ja mówię, to nie wiem, to może zastanówmy się. To było w kwietniu. Mamy koniec października e, i tyle czasu zajęło mi e, zebranie pieniędzy, zdecydowanie się.
Czekałem, czekałem.
E, tak, pan Piotr czekał na mnie i proszę bardzo, proszę bardzo, o. Teraz mam Tatrę. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Prawdopodobnie nie, ale to nie szkodzi, bo zawsze taką chciałem. Kilka słów o historii tego egzemplarza. Powiesz coś?
Tak, to jest egzemplarz, który pamiętam jeszcze ze swojego dzieciństwa. Jak w latach dziewięćdziesiątych yy, jego ówczesny właściciel jeździł nim po Ursynowie. Cechą charakterystyczną tego samochodu było to, że jest to model z lat siedemdziesiątych, czyli jedynka sześćset trzynaście jeden, a jest, mm, jakby to powiedzieć, wyposażona w atrybuty serii trzeciej. Ma...
Jest skundlona.
Tak jest, jest skundlona, tylko y, ja wtedy o tym nie wiedziałem. Myślałem, że każda Tatra powinna wyglądać jak ta. Ona w latach dwutysięcznych mi zniknęła z oczu i zacząłem jej szukać, ale nie znalazłem. Znalazła się po dwudziestu latach.
Czy ona się znalazła po moim filmie?
Tak, to jest naj, najśmieszniejsze w tej całej historii, bo znalazła się po złomnikowym filmie o mojej Tatrze zielonej. E, napisał do mnie człowiek, że posiada taką Tatrę. Zobaczyłem zdjęcie, okazało się, że to ten wspomniany egzemplarz. Co do historii tego auta, pochodzi z N R D. Było albo w służbie Stasi, albo w ambasadzie. No myślę, że w ambasadzie, bo, bo jest naprawdę niezużytym samochodem, choć po pewnych przeróbkach, tak?
No i właśnie te przeróbki sprawiły, że
Się dogadaliśmy.
e, się dogadaliśmy, bo mnie na przykład nie przeszkadza to, że to jest jedynka przerobiona na trójkę, czy coś takiego tam wizualnie, czy coś tego typu, bo przecież tak naprawdę chodzi o to, żeby Tatra była czarna i żeby miała czerwone wnętrze. A czy jest czarna i ma czerwone wnętrze? Tak. Chyba działa. Tak mi się wydaje. Nawet obrotomierz obrotuje. Patrzcie, co się dzieje. No i gada V osiem, nie?
Halo? Słuchaj, nie mogę teraz gadać, bo właśnie stoję przy mojej wspaniałej Tatrze sześćset trzynaście. Nara. Partnerem moich motoryzacyjnych przygód jest firma Carfax, która oferuje raporty na temat przeszłości samochodów używanych. I te raporty służą tak naprawdę głównie temu, żebyście nie robili bezsensownych kilometrów, bo przecież regularnie zdarza się taka sytuacja, że upatrzycie sobie samochód, który, no nie mówię taki za trzy tysiące, ale taki za trzydzieści to już na pewno, jest strasznie daleko od waszego miejsca zamieszkania. Ktoś mieszka w Świnoujściu, auto jest w Rzeszowie, ale wydaje się, że to jest to jedyne, wspaniałe i wyjątkowe, nic innego lepszego nie znajdziecie. I w tym momencie warto trochę ostudzić sobie emocje i kupić sobie za parędziesiąt złotych z kodem rabatowym zlomnik dwadzieścia, dwadzieścia procent taniej na stronie Carfax kropka e u raport na temat przeszłości tego auta. Może się bowiem okazać, że są w tej przeszłości zdarzenia, o których sprzedający zapomniał wam powiedzieć i te zdarzenia was zniechęcą do tej wycieczki, a tak naprawdę zaoszczędzą wam całego zmarnowanego dnia i mnóstwa przejechanych kilometrów. Nie raz i nie dwa zdarzyło się i mnie, i moim znajomym, że pojechali po jakiś samochód, cały dzień, kilka godzin jazdy. Na miejscu był zauważalnie inny niż twierdził sprzedający, a oni i tak go kupili, bo było im żal tych przejechanych kilometrów. No to te przejechane kilometry zaoszczędzi wam właśnie raport od Carfaxu. Jestem Tatrą na badaniu technicznym. Zaraz się dowiemy, za co nie przejdzie. W sumie wszystko w niej zrobiłem, nawet klakson działa. Tak działa jak działa, no. I proszę, oto ona. Mamy to. Zajęło mi to około dziesięć miesięcy, ale wóz jeździ. I teraz dlaczego jeździ, skoro jeździł wcześniej? No więc sprzedający udzielił mi informacji o tym, że owszem, samochód się przemieszcza, ale z powodu łuszczącej się farby w bakach paliwa, bo to są dwa baki, powstaje problem zatykania się filterka paliwa. No i oczywiście z czasem te zanieczyszczenia z filterka również trafiły do gaźnika, no bo filtr filtruje, ale nie wszystko. Więc po przejechaniu około dwudziestu kilometrów stwierdziłem, że muszę w niej zrobić renowację baków i renowację gaźników. I to był początek bardzo długiej epopei. Moja historia z Tatrą, konkretnie z tym egzemplarzem, to taki rodzaj graciarskiej opowieści e, Gonciarza i Kasi. To znaczy, e, ja jestem Gonciarzem, a to jest Kasia. Naprawdę to auto potrafiło zrobić parę nieprzyjemnych psikusów e, i powiem szczerze, że parę razy miałem taki moment, że kurde, no chyba to się nie uda, chyba to jest za trudne, chyba mnie przerosło, ale w końcu się udało. Na przykład te baki. Te baki pojechały do firmy, do roboty, do tam czyszczenia, łatania, nie wiem, czy piaskowania, czy szkiełkowania, w każdym razie zamalowania i potem w środku jeszcze wyłożenia takim specjalnym e, tworzywem, taką farbą, gumofarbą specjalną, okrętową. Fajnie, przyjechały, zamontowaliśmy je, wlaliśmy paliwo, cieknie.
No to jedziemy z klejem Megatank i tam klejem Megatank ulepiliśmy, że baki nie ciekną, ale wymagało to zdjęcia ich od początku i cała robota jeszcze raz. Albo te gaźniki. Zrobił je jeden gaźnikowiec. Auto nie chciało jechać za diabła. Przyjechał drugi gaźnikowiec, inny, z polecenia. Mówi, to są gaźniki jak w Skodzie Jikow E D S R, ale też jak w Wartburgu, tylko że nie, bo zamiast drugiej gardzieli sterowanej cięgnem mają drugą gardziel sterowaną pod ciśnieniem. Więc są podobne, ale nie identyczne. Zdjął je i mówi, ktoś zrobił złe uszczelki, zatkał przepływ powietrza i w tym momencie silnik chodził na tak absurdalnie bogato, nie miał w ogóle dopływu powietrza tam do komory, w jakiś sposób się tam nie mieszało się ze sobą. W każdym razie skład mieszanki składał się z benzyny wyłącznie, a nie z powietrza, więc auto nie chciało jechać, się zalewało potwornie. Gaźniki znowu zdjęte, znowu zrobione. No to w takim razie po tym wszystkim zdjęliśmy jeszcze świecę. Sprawdziliśmy, która świeca nie pali. Okazało się, że jedna ze świec była upalona, więc dałem wszystkie świece nowe. Tutaj wymienić świece w tym samochodzie wydaje się to proste, ale tak naprawdę tam są takie małe otworki na te świece i trzeba w nie wpychać klucz specjalnie przycięty na tokarce. Sam go sobie zrobiłem, żeby też tam w ogóle się zmieścił, żeby te świece wyszły. To jest strasznie dużo roboty, więc ma nowe świece. I takich drobiazgów przy tym samochodzie było strasznie dużo do zrobienia, a i tak nie wszystko jest zrobione. Jednym z największych wyzwań przy Tatrze było zdobycie klamek, ponieważ auto, które kupiłem, miało tylko dwie klamki, dwóch nie było. E, więc to właśnie dlatego pojechałem do Brna w filmie z Mercedesem T dwa. Jest moja relacja z Brna i mój pobyt w Brnie właśnie był związany z tym, że musiałem kupić klamki do Tatry, których Czech może i by wysłał um, pocztą do Polski, ale wolałem je po prostu odebrać osobiście, ponieważ, jak się pewnie domyślacie, nie są to tanie rzeczy. Tu była jedna klamka złamana, tutaj propsy dla mojego ojca, że próbował to naprawić. Super robota, niestety nie wytrzymało, bo zamek był e, zatarty i trzeba go było mocno wyczyścić, więc na szczęście to już jest naprawione. To jest klasyczna chromka, mimo że wizualnie przypomina serię trzecią, więc ma klasyczny silnik trzy i pół V osiem, sto sześćdziesiąt osiem koni. I teraz, no jak to jeździ? Zaraz się tym przejedziemy i pokażę wam, jak to jeździ. W tej chwili ona jeździ prawie dobrze, nie idealnie, ale dobrze. To znaczy, jeszcze jest do ustawienia zapłon, jeszcze prawdopodobnie będę zmieniał świece jeszcze raz na świece o wyższej ciepłocie, które są idealne podobno do silników chłodzonych powietrzem. Będę jeszcze zmieniał w niej oczywiście olej, bo ten olej tutaj już dosyć stary, no ale to zaraz pójdzie do zmiany. No i będziemy jeszcze dalej ją regulowali, ale i tak jest naprawdę nieźle, bo ona w tej chwili zapala i jeździ, utrzymując taką prędkość podróżną osiemdziesiąt na godzinę, bez żadnego problemu, bez zająknięcia. Cały ten układ tutaj, ta przetwornica napięcia też nam się dała we znaki, to też raz chciało działać, raz nie chciało działać. Tam przy przycisku służącym do odpalania też ta wiązka się trochę zbiesiła i też trzeba było te przewody prowadzić od nowa. No jest to po prostu wóz, który ma swoje humory, potrafi naprawdę dać czadu. Mieliśmy na przykład taką usterkę w nim, Że jeden z elektrozaworów przy gaźniku w tej chwili jest zdemontowany, taki elektrozawór odcinający paliwo po wyłączeniu e, zapłonu, po prostu tam gdzieś e, stykał do obudowy, do silnika, do masy i wywalał bezpiecznik. Dlaczego tak się stało? Nie wiadomo, prawdopodobnie się poluzował delikatnie konektorek i jak się dodawało gazu, to ten konektorek się troszeczkę ruszał, wystarczało, żeby dotknąć do obudowy i no mówię, auto kapryśne. W jednym z pierwszych ujęć tego filmu pan kierownik House of Classics wspomniał o tym, że ten samochód jest trochę skundlony. A może to ja powiedziałem, nie wiem. W każdym razie, na czym polega to skundlenie? Tutaj w tym miejscu ten błotnik powinien być jednolicie metalowy i do niego powinna być dokręcona taka odstająca lampa. Jak byłem u Czecha w Brnie, to mi mówi, że ma blinkry do mojej e, chromki, a ja mu mówię, że nie chcę, bo to wygląda bardzo dobrze. E, to byli oprawene w, w fabryce w Przyborze czy w Plzeni, był remont fabryczny i ona ma włożone błotniki od serii trzeciej, a front ma i zderzaki od serii pierwszej. I teraz w czym problem? Otóż dla mnie w niczym. Dla mnie to wygląda super, zwłaszcza że te lampy tutaj, kierunkowskazy, one udają z Mercedesa beczki, co też jest śmieszne. I równie śmieszny jest tył, gdzie mamy założone lampy też od serii trzeciej, które również z niewiadomego powodu udają te z Mercedesa beczki. W jaki sposób oni chcieli upodobnić ten wóz do beczki, to jest prześmieszne. Plus mamy wlocik, który wygląda jak wlocik z Łady dwadzieścia jeden zero jedenaście, ale nie do końca jest identyczny. Jest to po prostu rodzaj wentylacji, no bo tutaj ta wentylacja w tym wnętrzu jest strasznie porąbana. Jest to Tatra z czasów, kiedy produkcja Tatr jeszcze szła nieźle. Rok siedemdziesiąty piąty w sumie zadebiutowała Tatra sześćset trzynaście, siedemdziesiąty dziewiąty one szły pełną parą i tym sposobem mój egzemplarz ma po czterech latach produkcji numer seryjny trzy tysiące osiemset dziewiętnaście. Jest to trzy tysiące osiemset dziewiętnasta Tatra. Potem ta produkcja z każdym rokiem spadała i zamknęła się liczbą to różnie, bo jedni piszą dziewięć tysięcy czterysta, inni osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć. W każdym razie nie więcej niż dziewięć tysięcy samochodów z hakiem zbudowano. W każdym roku popyt spadał, a już w szczególności załamał się po upadku komunizmu, kiedy już naprawdę nie bardzo komu było te Tatry sprzedawać. Z przodu ona ma coś z Fiata. Ja widzę w tych lampach troszkę taki fiatowski vibe. Oczywiście projektował ją Włoch, a to konkretnie Włosi ze studia Vignale, więc wiadomo, że na Fiatach nie wzorowali się wcale. Nie, no trochę się wzorowali. E, oczywiście jedna rzecz, którą pewnie zauważyliście, to jest to, że ona ma jedno lusterko chromowane, a drugie ma takie plastikowe, obrzydliwe jak tam dokładnie. Również nie przeszkadza mi to kompletnie, jest to rodzaj tuningu z epoki. Nie będę tamtego lusterka odkręcał, będę tak jeździł, tak jest po prostu praktyczniej. E, wolę widzieć coś w prawym lusterku niż nie widzieć nic, a nawet rozważam montaż plastikowego lusterka z lewej strony. W celu pojechania na badanie techniczne przeprowadziłem najgorszą naprawę klaksonu, jaką e, w życiu przeprowadziłem i Na przykład jednym z problemów, którego jeszcze nie rozwiązałem, są fletnerki. Fletnerki się owszem otwierają, proszę bardzo, powiedzmy, że się otwierają, się tak troszkę uchylają. Teraz się powinny zamknąć i zaciągnąć mocno, z tym, że to zaciąganie nie bardzo wychodzi i ten fletnerek zawsze szumi. I teraz jeszcze jedna rzecz, e, drzwi. No właśnie, regulacja drzwi była dużym kłopotem. W tej chwili jest tak, że one się trudno zamykają, ale łatwo się otwierają. Bardzo ładnie to działa, e, ponieważ mogę powiedzieć tylko tyle, że zamek i klamkę w tych drzwiach wymyślił diabeł na spółkę z... Maska się nadaje do ostrej polerki, bo ma mnóstwo rys i tę polerkę prawdopodobnie wykonam z czasem, ale też bez przesady, nie ma co się aż tak strasznie napalać na wszystko. Po kolei będę robił, powolutku. Jeszcze mi chwilę życia została, to jeszcze coś tam zdłubiemy. Tutaj jest jedna rzecz, która nie wiem do czego służy. Mianowicie jak się zajrzy e, tutaj pod to, ja chyba teraz tego nie odkręcę, bo nie mam śrubokrętu, ale to później wam pokażę, zrobię z tego przebitkę. Tutaj pod spodem jest jakiś łańcuch, który coś napędza i tutaj coś się rusza tędy. Nie mam pojęcia, co to jest i o co chodzi. A tutaj widać te patoakumulatory, to jest akumulator sześciowoltowy z jednej strony i akumulator sześciowoltowy z drugiej strony. Dwa akumulatory szóstki tylko po to, żeby cewka mogła być sześciowoltowa, a reszta instalacji jest na voltów dwanaście. Z Tatrą sześćset trzynaście wiąże się pewna wycieczka bardzo specjalna i niezwykła, która zmieniła moje życie i dlatego mam tak naprawdę taki stosunek specjalny do Tatry. Pewnie się domyślacie, dokąd jechałem Tatrą sześćset trzynaście. Lat temu kilkanaście. Byłem z panią raz w teatrze, przyjechałem po nią w Tatrze. Siedzę sobie za samym sobą i jest tu kurka wodna super wygodnie. Ten pan ambasador się tu musiał świetnie czuć. No to jedźmy. Jak widzicie, mam dopasowaną koszulkę z ciężarówką Tatra. Taką ciężarówką Tatra też bym się chętnie przejechał, taką z V dziesięć dieslem. To byłoby coś super. No ale jak na razie nie znam nikogo, kto by taką miał. Może mi się kiedyś pozwolą przejechać w muzeum w Koprzywnicy. Ach, ona jeszcze nie ma idealnego zapłonu. Ja jej ten zapłon już regulowałem kilka razy, ale dalej nie do końca jestem zadowolony. Dalej uważam, że tutaj jest potencjał, żeby coś jeszcze poprawić. Ona jest bardzo czuła na temperaturę, podobnie jak inne auta chłodzone powietrzem. Pewnie pamiętacie tego mojego Volkswagena typ trzeci. E, on tak miał, że nagrzewał się wprawdzie dwadzieścia minut, ale potem jak się go zgasiło, to po trzech sekundach był zimny. No w ogóle nie do pojęcia, bo te radiatory i ten olej w chłodnicy oleju momentalnie odprowadzały ciepło od niego i auto tak naprawdę od razu było zimne. Tu jest podobnie, może nie aż tak szybko ta temperatura jest tracona, ale zauważalne jest to, że ona stoi piętnaście minut nawet na słońcu po zgaszeniu. Odpalam i już jest trochę zimna. Już jest taka lek-, już tak lekko ma zawahanie przy, przy wciskaniu gazu, a już jak jest gorąco nagrzana w temperaturze pracy, bo te silniki powietrzaki pracują przy dużej temperaturze, to oczywiście e, idzie jak wściekła. Więc no, trzeba po prostu na to brać poprawkę, e, że jest to wóz. Ja bym powiedział, to jest taki samochód, który Mm, nie można od niego oczekiwać, że będzie ideałem. On jest tak dziwny, że oczekiwanie, że on będzie jak auto japońskie zawsze zapalał i jechał tak samo, jest absurdem. Tutaj się trzeba cieszyć z każdej chwili, którą się spędza z jeżdżącą Tatrą, być zadowolonym z tego, że ten wóz po prostu sobie jedzie i działa. Dobrze, to teraz wnętrze Tatry. Ja bardzo przepraszam za to samo zadowolenie na mojej twarzy, ale jestem po prostu bardzo zadowolony, że mam Tatrę. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Nieważne, nikogo to nie obchodzi. Wnętrze Tatry. Po pierwsze zegary, które są skodowskie, ale nie są. Jest na nich napisane Ganz License V D O Made in Hungary. Czyli bardzo znana firma Ganz, którą założył w dziewiętnastym wieku węgiersko-szwajcarsko-żydowski przedsiębiorca Abraham Ganz, która produkowała nie tylko mm, rzeczy do samochodów, ale też wyposażenie kolei, wagony, silniki diesla i tak dalej. Stworzyła te zegary dla Tatry. W ogóle firma Ganz węgierska, Ganz Mavag, zasługuje na osobny film, jak kiedyś dorwę jakiś pojazd Ganz Mavag. Na drugim jest tutaj napisane Czech Republic i to jest temperatura oleju. Tutaj jest niby wskaźnik temperatury ogólnie, ale oczywiście nie jest to temperatura wody, ponieważ Tatra nie ma chłodzenia wodą, tylko ma chłodzenie powietrzem, więc to jest temperatura oleju. Tu jest panel z kontrolkami, gdzie, co śmieszne, jak jest włączony zapłon, to przy wciskaniu hamulca zapala się kontrolka, jak widzieliście, kontrolka światła hamulcowego. To jest dosyć interesujące. Tu jest obrotomierz do ośmiu tysięcy, ale realnie Tatra kręci się do około pięciu tysięcy obrotów. Troszkę może więcej można zrobić, ale więcej się nie powinno. Tak naprawdę więcej nie trzeba, bo ona ma tyle momentu obrotowego przy około dwóch tysiącach, że to jest szaleństwo. No i najważniejsze, tank, czyli czołg. Nie, no dobra, żartuję. Tank, czyli poziom paliwa, który w Tatrze działa kiedy chce. Ten wskaźnik absolutnie ma humory i robi co uważa. Jak ma zły dzień, to pokazuje zero, mimo że mam pół baku, a jak ma dobry dzień, to pokazuje pół baku, mimo że mam zero. Tu są suwaki do sterowania ogrzewaniem i są ich cztery. I teraz dlaczego są ich cztery? Otóż prawdopodobnie dlatego, że Tatra ma dwie nagrzewnice. Zaraz wam pokażę pod maską, gdzie ta nagrzewnica jedna się znajduje, a druga jest chyba wymontowana. Tu jest jedna nagrzewnica, tak zwany Eberspächer, nagrzewnica benzynowa. Tam się wlewa benzyna i ona się pali i tym sposobem ogrzewa wnętrze. Mam zamiar ją uruchomić, znaczy ona działa, już sprawdziłem, że ona działa, tylko nie wiem, czy była w niej w środku benzyna, więc nawet nie wiem, czy, czy działała, czy ogrzewała. W każdym razie prawdopodobnie służy to do sterowania przednią nagrzewnicą. Tutaj jest e, otwieranie zimne, ciepłe, a ten drugi to jest, nie wiem, chyba nie, to jest otwieranie zimnego, to jest otwieranie ciepłego. E, tutaj jest znowuż mieszanie ciepłego z zimnym, też nie wiem za bardzo, o co chodzi. A tutaj jest ciepłe z drugiej nagrzewnicy. Tu jest schowek, który stanowi dla mnie ogromną zagadkę. Kupiłem ten wóz naprawdę już jakiś czas temu i zrobiłem sporo rzeczy przy nim i dalej nie wiem, jak się otwiera schowek, ponieważ ten element tutaj, ten element klamki jest jednym odlewem z całą obudową, to znaczy tu się nic nie rusza. Tutaj nie można niczego podnieść, przenieść ani obrócić. On po prostu jest jednym kawałkiem, więc jak to się otwiera do ciężkiego diabła, naprawdę nie wiem. Muszę wpisać chyba w internet, jak otworzyć schowek Tatra. Dobrze, wkręcam was, on jest na magnes oczywiście.
On się otwiera tak. I teraz mam tutaj bardzo ładny znaczek, który muszę gdzieś na tym wozie nalepić. Zobaczcie, jaki wspaniały znaczek T sześćset trzynaście. Z tego co pamiętam, z tyłu nie mam znaczka, nie mam dlatego, że musiałem polakierować klapę, bo była uszkodzona. I teraz jakby w tym miejscu jeszcze nakleić ten znaczek T sześćset trzynaście, jakby go troszkę jeszcze zrenowować, tutaj brakuje czerwonego. Jakby ten czerwony tutaj dołożyć troszkę farbki i przylepić ten znaczek tutaj, to byłby taki sztos, ten wóz by tak zyskał z tym znaczkiem, o rany. Do Tatry dostałem taką instrukcję, gdzie widać chromkę we wczesnej wersji, tu są oczywiście jeszcze małe kierunkowskazy, których ja nie mam, i malowane kołpaki w formie takich turbinek trochę. To tego też już u mnie nie ma. W każdym razie jest to instrukcja w języku niemieckim do Tatry sześćset trzynaście, ponieważ prawdopodobnie ten wspaniały egzemplarz oryginalnie był sprzedany do ambasady czechosłowackiej w N R D i jeździł nią w Berlinie Wschodnim ambasador N R D. I teraz ktoś powie, ej złomnik, ale dlaczego akurat twój egzemplarz ma taką ciekawą historię? Prawda jest taka, że wszystkie Tatry mają ciekawą historię, ponieważ żaden z tych samochodów nigdy nie trafiał po prostu do prywatnego odbiorcy, który nim jeździł tam i z powrotem do pracy. Tylko każdy z nich był skierowany wyłącznie do jakichś służb, instytucji, nie wiem, kolei czeskich, albo rządu czeskiego, albo do służb dyplomatycznych. Stąd prawdopodobnie jest to samochód po e, ambasadorze nieistniejącego kraju w nieistniejącym kraju, czyli Czechosłowacji w N R D. No i teraz fotele. Jak zobaczyłem czerwone wnętrze, to już byłem kupiony totalnie. Oczywiście te fotele nie są w najlepszym stanie, są przetarte lekko tutaj, ale to jest fajne przetarcie takie, które ma w sobie taką e, patynkę, jaką lubię. Są one bardzo proste, nie mają w ogóle zagłówków, mimo że to jest rok siedemdziesiąty dziewiąty, już wtedy wypadałoby zrobić zagłówki, ale Czechosłowacy uznali, że po co robić zagłówki i w ogóle i tak dalej. Widać również stelaże tych foteli. Zobaczcie, w jaki sposób to w ogóle jest zrobione. To wszystko było robione z normaliów, z części do ciężarówek i z byle czego, z czego popadło. I tak powstawały samochody Tatra. Tylna kanapa jest ogromna i spróbowałaby nie być przy tak ogromnym też samochodzie mającym ponad pięć metrów długości. I teraz ja, kiedy tutaj zasiadam, mimo ekstremalnie odsuniętego fotela daleko, mam tutaj wciąż mnóstwo miejsca na nogi. Jest to wymarzony wóz, żeby nim wozić jakichś dygnitarzy. Oczywiście ja w swoim założeniu, mając już tak wspaniały samochód, mam też zamiar go wykorzystywać komercyjnie, więc jeżeli ktoś chce jechać Tatrą do ślubu, to oczywiście się dogadamy. Do ślubu, pogrzebu, czegokolwiek tam innego sobie życzycie. Jest to największy podłokietnik chyba, jaki widziałem, a przy okazji pokrycie tego wszystkiego tym obiciem z babcinej kanapy dodaje temu samochodowi tak niesamowitego klimatu, że naprawdę trudno mi jest znaleźć coś porównywalnego. W siedemdziesiątym dziewiątym roku Mercedes, no to robił wszystko z M B T X-u albo ze skóry, albo z przyjemnych, ładnych tkanin. A to jest, no to jest literalnie obicie kanapy w czechosłowackim salonie, w jakiejś willi u jakiegoś ministra czeskiego czy słowackiego mogły być fotele obite czymś takim i to by idealnie pasowało do lat siedemdziesiątych. O cholera, jaki dobry Lublin, dwukabinowy, no ładny Youngtimer, pierwsza klasa, dobrze. Ale co się dzieje tutaj? Tutaj mamy panel, na którym jest pięć takich e, cięgienek do włączania różnych rzeczy i jedno pokrętło. I teraz uważajcie, poza tym elementem, tutaj tym cięgnem, które służy do włączania ssania, One wszystkie nie służą do niczego. Żaden z nich nie jest do niczego podłączony. Zdjąłem cały ten tunel, zajrzałem pod spód. Okazało się, że pod spodem jest druga wiązka elektryczna, co prawdopodobnie wynika z tego, że ten wóz miał remont, o którym wspominałem mniej więcej w latach osiemdziesiątych, osiemdziesiątym czwartym, piątym roku. I w ramach tego remontu przerobiono mu deskę na, częściowo na deskę z serii trzeciej, ale tutaj został ten element z wersji pierwszej, czyli z chromki. Czyli jest to kompletnie bez sensu. Ten remont oczywiście miał na celu ten wóz przede wszystkim uratować blacharsko i został wykonany bardzo dobrze, bo się do dzisiaj trzyma bardzo dobrze ten samochód, jeżeli chodzi o blachę. Nie ma nigdzie na nim w ogóle rdzy, ale to tutaj to jest jakiś totalny bajzel. I teraz lampeczki. Tu jest jedna, tutaj nad kierowcą jest druga i tutaj jest trzecia. I to już jest wszystko w temacie oświetlenia wewnętrznego w tym samochodzie. Trzeba to przeżyć, bo i tak dobrze, że są aż trzy źródła światła. Są też ogromne, ogromne te blendy, ale bez żadnych lusterek, bez niczego. Ten wóz zaskakuje w wielu momentach tym, jaki jest ubogi, mimo że była to przecież najbardziej luksusowa propozycja w tamtych czasach e, za kupę pieniędzy i naprawdę nie dla każdego, to strasznie tutaj skąpili na wyposażeniu. To prawdopodobnie są pozostałości po zamku centralnym w tym samochodzie. Ten samochód prawdopodobnie miał kiedyś zamek centralny, który został wymontowany, w tej chwili już go nie ma, e, ale wydaje mi się, że kiedyś tutaj to było. I teraz tak, tu jest włącznik świateł awaryjnych. Działają. Posłuchajcie, jak ładnie chodzi przerywacz. Tu jest włącznik świateł mijania. Jak chcemy długie, to ciągniemy do siebie tę manetkę, która zresztą, powiem wam od razu, jest dokładnie taka sama jak w DeLoreanie, czyli co łączy Tatrę i DeLoreana? Manetki są ze Skody sto pięć. Tutaj mamy kontrolki, kontrolkę ładowania, kontrolkę ssania, poziomu paliwa i hamulca ręcznego. Tak, tutaj ta dziwna kontrolka to jest hamulec ręczny. I jest oczywiście jedna rzecz, której nie jestem w stanie stwierdzić, to jest prysznic. Tu jest kontrolka prysznica, co ona robi. Eee, prób, p, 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 staram się tego nie włączać, nie wiem, o co w tym chodzi, na wszelki wypadek tego nie uruchamiam. Wskutek umieszczenia dźwigni biegów tutaj, a skrzyni biegów tam, strasznie długie są wodziki i trzeba dosyć umiejętnie te biegi wrzucać. To jest sporo wysiłku i przede wszystkim sporo umiejętności, żeby to zrobić bez zgrzytania. Ale tak po prostu jest. It's a feature of this car, że tak powiem po czesku. Ma ona nawet działający system audio z głośnikami marki Sharp. Szarpałbym. Tutaj widać, jak to wszystko jest wykonane i też zwróćcie uwagę, to jest oryginalny do niej dywanik, który po prostu leży na ziemi, a pod dywanikiem po prostu jest metalowa podłoga. Tutaj nie ma żadnej osobnej wykładziny, na którą by się kładło dywaniki. Dywaniki były wykładziną. Tak piękne jest to logo Tatry w tym miejscu, stylizowana taka literka T. No ale te tutaj takie listki to chyba zostawię srebrne. Chyba mi się nie chce ich malować. Niesamowity jest ten moment, jak ona rusza i ten silnik zaczyna gadać. Tam z tyłu za plecami go daleko słyszymy, ale on tak Skubany daje. To jest coś niesamowitego. Zresztą, o, jak jest idealna temperatura, to ona też idealnie przyspiesza na każdym biegu. W ogóle jest ten silnik trzy i pół V osiem podatny na modyfikacje. Można go zmodyfikować właśnie gaźnikami z Wartburga, które mają e, cięgnowe sterowanie drugą, drugą gardzielą w gaźniku e, i dzięki temu ten silnik dostaje więcej paliwa i auto jest żwawsze. E, jest jeszcze sporo innych metod na dłubanie tego. W końcu tutaj seryjnie jest tylko sto sześćdziesiąt osiem koni, więc można naprawdę jeszcze sporo zrobić. To nie jest samochód japoński, to nie jest Toyota Camry, która zawsze odpali i pojedzie. To jest Tatra, która może mieć lepszy albo gorszy dzień, ale jak ma dobry dzień, to jeździ wspaniale. Dzisiaj akurat ma niezły dzień, muszę powiedzieć, że jestem mile zaskoczony tym, że po mojej naprawdę amatorskiej próbie ustawienia zapłonu w tym samochodzie, on odpala, jeździ, trzyma obroty, przemieszcza się lewo, prawo, skręca, świeci, hamuje, a nawet trąbi. I cyk, czwóreczka dopiero przy osiemdziesięciu. Wcześniej nie ma sensu, bo te biegi są tak długie, że można by na tej trójce jechać przez całe miasto. I to już na razie wszystko, co chciałem wam powiedzieć o mojej Tatrze T sześćset trzynaście. Nie ukrywam, jest to spełnienie marzeń, na które wywaliłem strasznie dużo pieniędzy, przez co nie kupiłem innych samochodów, o których też bym marzył, ale stwierdziłem, że lepiej sobie kupić jeden samochód, o którym marzę, niż kolejnych pięć tanich, które pomarzę, pomarzę i sprzedam dalej, jak na przykład było z Twingo czy z innymi samochodami. Więc mam zamiar tę Tatrę trochę podtrzymać u mnie. Na pewno nie prędko się mam zamiar jej pozbywać, bo jest to niesamowity pojazd. Mam nadzieję przewieźć nią parę ślubów i innych okolicznościowych imprez, bo się do tego idealnie nadaje, a może i jeszcze w jakimś planie filmowym wystąpi albo coś takiego. To na dzisiaj wszystko. E, dziękuję, że obejrzeliście ten film i dziękuję, że ogólnie oglądacie moje filmy, bo między innymi dzięki temu mam pieniądze na realizowanie tak głupich pomysłów jak zakup Tatry. E, na schledaną.